Witajcie, witajcie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Minecraft Bedwars na kanale. Tak, widzowie, dawno, znaczy w zasadzie niedawno był Minecraft Bedwars, ale jak wiecie, widzowie, e, pod ostatnim odcineczkiem troszeczkę nam wyszło, bo wygraliśmy i chyba raczej w to umiemy tylko grać. Dlaczego tylko w to, widzowie? Niekoniecznie, bo umiemy też w Eurotrucka, Fortnite'a i inne rzeczy, ale widzowie, dzisiaj jest sobota, jak nagrywam to i też, widzowie, filmy się będą pojawiały teraz na zapas, bo aktualnie to będę wyjeżdżał i mogę czasami nie czytać na czas komentarzy. Mam nadzieję, że widzowie się za to nie obrazicie. Ja dla was robię cały czas, mam nadzieję, bardzo dobrą robotę, jeśli chodzi o ten kanał. Że po prostu, no, staram się dla was robić jak najlepszy content. Oczywiście gierkowy. I też będą za niedługo live'y się też pojawiały, jak wrócę tylko z ferii. Czyli za tydzień prawdopodobnie w sobotę. Jeśli, je-, żeby was kolejne live'y nie ominęły, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby po prostu was kolejny odcineczek nie ominął na tym kanale, bo naprawdę, widzowie, warto subskrybować ten kanał, warto go lajkować, no bo naprawdę, naprawdę jest mega, mega po prostu, no myślę, że wpadniecie i naprawdę będzie, mam nadzieję, elegancko. No i też zapraszam na Discorda. Czemu on nie chce spaść? Dobra, nie wiem, ale zabiłem go. Jakimś cudem. Stracił łóżeczko. Nice, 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 nice. Dobra, trochę gościa przylagowało. Ale to już nie mój problem. Teraz, widzowie, trzeba iść jakoś na diamenty, tylko trzeba się cofnąć, żeby nas żaden nie tutaj, można byłoby powiedzieć, mm, nie cofnął. Bo będzie lipa totalna. Okej, czerwonych nie ma, to jest na razie pełen luz. Gdzie tu są diamenty? To jest dobre pytanie. Gdzie tu są diamenty? Bo na diamenty to fajnie by byłoby pójść. Tu są. Dobra, to idziemy, widzowie, na diamenty. No taka energiczna gierka, jak widzicie. Trochę się ludzi wyeliminowało pod tym względem. Ale czemu są lagi na tym serwie? Ja mam bardzo dobry internet, więc no teraz mi nie... Nikt mi nie powie, że mam zły. Mi się kurde jeszcze do tego żółtego przeniósł. Znaczy do niebieskiego, przepraszam. W sumie go nie ma, to można byłoby... Nie jest. Dobra, to nie ma co jak na razie. Idziemy się ulepszyć w postaci takim, że no... Yy, co trzeba zrobić? Oła, trochę się poobijałem. Cicho.
Ulepszymy to i ulepszymy sobie to. Żeby mieć jak na razie najlepsze tutaj pod tym względem rzeczy. Dobra, bierzemy T N T i idziemy na niebieskiego. Nikt, nikt nie chce do mnie iść, oprócz chyba różowego. Chyba jeszcze nikt. To okej. To idziemy na różowego. Zobaczymy, jak mu tam pójdzie. Znaczy na niebieskiego, przepraszam. Cześć niebieski. To ja trochę we własnej osobie. Nie będziemy też, widzowie, zamulać, bo no zamulanie to jest jedna z najgorszych rzeczy, jakie może być. Dlatego tak trochę sobie poniszczymy tych łóżek. Już nie mówię o statystykach. Że no jednak... Nie ma go tu? Nie ma go w bazie, więc luz. W tym momencie niebiescy stracili łóżko. Nie wiem, gdzie on się znajduje w tym momencie. Myślałem, że spadam do dziury już. Nie wiem, co on tu pobudował. Tam jest aqua, to jakoś sobie z nim, mam nadzieję, poradzę. Może i nie. Gdzie on jest? No. Dobra, nie ma, nie ma niebieskiego. Nie wiem jakim cudem. A, spadł. Okej. Ja się wycofam do siebie. Ja się do siebie wycofam, bo no naprawdę, naprawdę fascynująca gierka się zaczyna, widzowie, robić nam. Na razie tak. Muszę mieć poopanowywane wszystko. No i widzowie, dzisiaj, tak jak widzicie, Ba- Minecraft Bed Wars w poniedziałek się pojawi. To się w poniedziałek, widzowie, pojawi, pojawi się Eurotruck na kanale. Nie wiem, co ten różowy chce zrobić. Ale to na razie mniejsza z nim. Ja mam dojścia na razie do wszystkiego. E, dobra, teraz tak, to mam, to mam. Zrobimy sobie łuk. Czemu by nie? Z łuka można zawsze skorzystać. W razie czego kogoś zrzucić. Jak komuś ktoś nie będzie potrzebny. A zapomniałem diamentów wziąć stamtąd. Dobra. Nie ma tych, nie ma tamtych. A mi diamenty się stąd jeszcze przydadzą. Se ulepszymy, co sobie ulepszymy? Zaraz zobaczymy, co będziemy mogli sobie ulepszyć. Cztery, idealnie. Mi się wydaje, że ulepszymy sobie zbrojkę. Żeby jednak być tą bezpieczną, kurde, osobą. Sharpnessa przyjdzie jeszcze czas na to. No bo jednak trzeba być Dlatego bezpiecznym panu życzymy dobranoc. Jak na razie. Dostałem dwadzieścia żelaza, nie wiadomo czemu. Znaczy od niego, nie? To chociaż się opłaca. Pięknie gość dostał. A my jakbyśmy sobie poszli do czerwonego. Czekajcie, bo ja mam mało żelaza. Sobie zaraz zajdziemy do czerwonego, z czerwonego na diamenty. Werwizacja straciła łóżko, czyli tych już nie ma. Czyli na razie nie ma się o co jakoś tak zamartwiać. Mm. Ale ja i tak chcę zrobić jedną rzecz. W postaci taką, że dostać się do czerwonych naokoło. Jak mi to wyjdzie przede wszystkim. Musi mi to jakoś wyjść. A jak się dostanę, to będzie dobrze. Do mnie nikt nie chce iść? Nikt nie chce iść. Okej. Nie wnikam. Najlepsza, widzowie, technika budowania się. Taka o. Mam tak łóżko słabo zabudowane, ale cicho. Jakby nikt nie musi wiedzieć, że tak mam słabo łóżko zabudowane. Starczy mi? Starczyło mi, okej. Tu mamy też trochę sporo... Czemu tu nic nie mam? Halo? Jestem oskamowany. Wrócimy sobie do siebie. Na bezpieczny, kurde, teren. I teraz, widzowie, zobaczcie, co się stanie. Patrzcie. Robimy sobie w takim momencie to o. I robimy sobie szkło. Szkła będzie mało trochę, ale dobra. Szkła będzie malutko, ale to luz. Pod tym względem luzik, arbuzik. O, niech się wybijają, ja z kimś zostanę na koniec może. Jak się uda. Jak się uda, to się zostanie na końcu, a jak nie się nie uda, to chociaż będę miał satysfakcję, że cokolwiek się naprawdę fajnie, fajnego tutaj zadziało. Dobra. Teraz tak. Idziemy zaraz sobie na... Mm, co? Na diament, na kolejne diamenty. A ja zaraz zobaczycie, dlaczego dobudowałem się do czerwonych i z czerwonych też, widzowie, pójdziemy na diamenty. Niekoniecznie bym chciał zrobić tak, żeby kurde dostać się jeszcze od różowych na diamenty. Ale to już swoją inną raczej drogą.
Jeszcze mam to jedno T N T, które nie zużyłem na niebieskiego. No i jesteśmy na swoich prawilnych, kurde mać, diamentach. Są nawet prawie podwójnie. Więc elegancko można byłoby rzec. Mamy tutaj pookrążane wszystko. Tylko że brakuje nam e, emeraldów, ale to na spokojnie przyjdzie wszystko ze swoim czasem. Jeden sharpnessik i jeden trapik. Jeden trap i teraz tak, do żółtych. Widzowie, taktyka możecie napisać, czy dobra, czy też słaba. Mi się wydaje, że dobra. Takie latanie i zbieranie od innych sobie tutaj rzeczy. W tym momencie kupujemy troszeczkę lepszy łuczek. Trochę z lepszą mocą. Ja wiem, że już tam niektórzy są pewnie półzbrajani, kurde, w emeraldowe ciuchy. Ale to na spokojnie. Wszystko przyjdzie w swoim czasie. Pyk, sześć diamentów. Pięknie. Raz piecyk sobie ulepszymy, czy też drugi raz, zobaczymy. A dwa razy sobie ulepszymy. Pięknie. Chowamy do skrzynki, co mamy schować. Wełnę sobie zostawimy, te staki, nie staki różne. Resztę chowamy. No i przydałoby się, widzowie, na może emeraldy pójść. Nie jest to głupi pomysł, ale ja tej mapy nie lubię trochę. A już nie wiadomo też, kto był na tych emeraldach. No ale warto spróbować, nie? Warto spróbować pójść tak jakoś powolutku chociaż. Się na te emeraldy wspinać. No i, i właśnie. I właśnie ktoś na mnie czekał. Przez kogo? A, sam umarłem. Czyli ktoś mnie po prostu rzucił. Ale to widzowie na spokojnie. My tutaj wiemy, co robimy. My po prostu swoją bazę chronimy i no myślę, że naprawdę, naprawdę schronimy ją dobrze. A fajnie, że ja mam łóżko. Ej, to dobrze. To się szykuje, widzowie, wygrana arena. Szykuje się bardzo fajna wygrana arenka. Zagramy sobie jeszcze jedną, żeby sprawdzić nasze umiejętności gierowe. Rozwaliłem chyba tylko dwa łóżka, więc no... Teraz oni błędy popełniają. Ja się szykuję na kurde, no... Fajnie byłoby na wygraną. O właśnie, już została wyeliminowana. Czyli można powiedzieć, że zostałem sam. Dobra, my idziemy, wiadomo co widzowie robić. Zbierać diamenty.
Nie wiadomo, czy też nie będzie chciał czekać na deskrucję łóżek. Ale wiadomo, że szybki błąd zawsze można popełnić. Nie wiem, czy czekać na jednego diamenta. A poczekamy. Bo akurat możliwe, że będzie idealnie. Ile mamy? Są podwójnie czy pojedynczo? Pojedynczo. Dobra. Lipy nie ma. Mamy siedem, tam będę miał sześć. Coś ładnego się widzowie zmajstruje. Oczywiście, że piecyk. Raczej. Raczej to jest pewne, że to będzie piec. No a wam przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcinek nie ominął na tym kanale, bo naprawdę warto subskrybować, warto lajkować ten kanał. A tu Aqua jeszcze szedł. O, to ciekawe, tu jest nie... Bie... On rzuca. No, dwa H P mu zostało. dwa H P, ale się przyczaił cwaniak. Się cwaniak przyczaił, kurde. Wiedział, normalnie wiedział. Wiedział, dobra. A mu zostało dwa H P i bym widzowie wygrał. Będzie tam siedział, czy nie będzie tam siedział? Trzeba go w końcu skończyć, bo to jest niemożliwe. Chodź tu. Gdzie on jest? Jak mi teraz łóżko rozwala, no w tym momencie ma wygraną. Gdzie on jest? Kurde, no. Nie miało to tak wyglądać, jak wyglądało. dwa H P. dwa H P tylko, no. Muszę sobie zbrojkę lepiej ulepszyć. To, że ja mam łóżko jeszcze. Jako jedyny. A ten gościu już nie miał i myślałem, że mu kurde no przyjdę i... Ja go nie zauważyłem też. To nie wiem, czy to nie był błąd, że ja go nie zauważyłem. Siedzi pewnie tu. Się będzie ze mną tak bawił. Nie ma go tu, to luz. osiem. Dobra, ulepszamy zbrojkę. Bo na tym nam teraz raczej zależy. Bo już raczej na piecyku, no, dałoby się go skończyć. To bym go tylko przynajmniej trochę potrafiał. Mm, mm. Chyba, że albo sam też popełni jakiś błąd. Idzie do mnie.
No, jak on tak bije mocno. No, ile mu H P zostało? No, nie wierzę w to. Nie wierzę, że mu takie H P mało nie zostało. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jabłka jakieś zjadł. Tu jest. Góra. No. No, siedem H P. Jak on się tak odradza, no? Come on. Ja nie wierzę w to. Jak ja go nie wyrzucę, to go będzie lipa trochę z nim. Tylko muszę go jakoś wyrzucić. Widzowie, wygrałem! Tak jest! Wielka walka! Wielka walka, widzowie, tak jest! Wielka, wielka, wielka walka. Widzowie, zagramy sobie jeszcze jedną, bo się przyjemnie, bardzo fajnie gra. Ale się trochę spociłem, więc no... Winek bardzo ładny. Gierka solo, let's go. Ale było meczycho piękne. Dobra, piękna walka. Walka do samego końca, widzowie, tak to się nazywa. Pięk-, pięknie żeśmy walczyli. Dziękuję Białemu za tak pokazaną piękną, piękną przede wszystkim walkę. No, a wy zostawiacie, widzowie, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki, łapeczuni w górę, suba na kanale z dzwonem przede wszystkim, bo naprawdę ten kanał będzie piękny. Wy prawdopodobnie w niedzielę pojawi się fajny odcineczek na kanale, będę fajnie, bardzo fajnie nagrywał jeden na wyjeździe, fajny odcineczek. Też na Instagramie będzie się dużo rzeczy pojawiało, więc no naprawdę warto wbijać i naprawdę warto subskrybować ten kanał, na, bo i warto oglądać też wszystkie filmy do końca przede wszystkim, bo będzie się dużo naprawdę fajnych rzeczy nagrywało i dużo rzeczy będzie się działo na Instagramie, na Discordzie, więc zapraszam was, link macie do tego w opisie, a my startujemy z kolejną, z kolejną piękną nam gierką. Że ja rozwaliłem wtedy tego gościa, tego białego. W szoku. Prawdopodobnie, widzowie, ta sama taktyka, żeby nie robić burdelu. Jesteśmy czerwonymi. Więc no, nic, tylko zabudować sobie dobrze łóżko, zniszczyć to. Jak na razie, zabudować jeszcze wełną, obudować. Żeby tak łatwo nie przyszli, łatwo nie zniszczyli tego łóżka. Jak widzicie, szkło się pięknie sprawiło co do tego. My sąsiadów nie mamy, więc jest idealnie. Ten szary się zabudował już trochę porządnie. To może martwić. Ale na spokojnie zaraz zwiedzimy mu piękną wizytę. Robimy energiczną rundę w sposób taki, że zawitamy u niego szybkim, szybkim sposobem.
Ale myślę jeszcze, kurde, żeby sobie nie zrobić zbrojki diamentowej, albo chociaż miecza. Bo to by się naprawdę fajnie przydało. Ale dobra, nie wiem, czy, czy szary nie ma cheatów przypadkiem. Ale to na spokojnie jakoś się ogarnie. Dobra, my idziemy do niego szybkim tempem, szybkim sposobem. Do mnie ra- raczej nikt nie przyjdzie, bo nie ma jeszcze po co. A do szarego zawsze można mu wizytę piękną złożyć i się zająć potem innymi rzeczami. Nie chcę się też tak budować wysoko, widzowie. Jeszcze kawałeczek. To on się nie spodziewa, naprawdę. Że do niego sąsiad przyszedł. O kurde mać. Zrąbałem. Zrąbałem! No nie. Teraz będzie wiedział. Ale dobra, idziemy jeszcze raz szybko do niego. Szybko, szybko do niego. Jedno złoto, jedno złoto, widzowie, jedno. Jedno, dobra, mamy to. T N T, T N T, T N T, T N T, T N T. Idziemy jeszcze raz do niego. Nie odpuszczę mu. Nie odpuszczę mu tego, ale zrąbałem teraz. Raz walka, raz zrąbanie. No, kolejny raz! Czemu mi się ten... Dobra, ale nie odpuszczamy mu tego. Cały czas robimy, widzowie, swoją robotę. Czyli rura do niego. Zresztą trzeba się wyżej dobudować. Jeszcze idzie do mnie. Szlak jego mać. Spadnij! Kurde, no nie, idzie do mnie. Czemu on nie spadł? No! Ekstra, dobra, on też zmarł. Najważniejsze, że on zmarł. O, szarego nie ma już. Fajnie, tylko że ja jestem jeszcze w grze. I to jest najgorsze w tym momencie. Mogą się do mnie przetransportować. Lipa, lipa, lipa. Biały u mnie jest. Biały, biały, nie, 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 nie. Szlak. No i straciłem łóżko. Lipa. Dobra, widzowie. No niestety ta walka nam nie wyszła. Ważne, że tamta wyszła. Widzowie, bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonem, a ja serdecznie zapraszam na kolejne odcineczki w ty- kolejnym tygodniu. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego. Elo!